Czesław Michniewicz oficjalnie z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kończy współpracę z P Z P N, zostanie zwolniony. I teraz pytanie, kto w jego miejsce? Ale zanim przeanalizujemy sobie kandydatów na nowego selekcjonera naszej polskiej kadry, to zastanówmy się, czy Michniewicz został słusznie zwolniony. Jeśli chodzi o kwestię, y, stricte piłkarską, czy stricte w, jeśli chodzi o wyniki, no to tutaj moim zdaniem nie ma żadnych zarzutów. Można narzekać na grę i na styl, ale powiedzcie mi, jaki selekcjoner przez ostatnie trzydzieści sześć lat awansował do, y, z grupy na mundialu? No nikt, żadnemu się to nie udało, a Czesio to osiągnął. Moim zdaniem w tym momencie nie był ważny styl, tylko był, było ważne, żeby po prostu wyjść z tej grupy. Pomijam sam, sam fakt awansu na mundial oraz to, że utrzymaliśmy się w dywizji A Ligi Narodów. Tego, o tym nawet nie wspominam, czyli tak naprawdę cele sportowe zostały osiągnięte. To, co moim zdaniem zaważyło o zwolnieniu Michniewicza, no to te wszystkie afery, czy to afera premierowa, czy to też inne afery z blokowaniem przez Michniewicza dziennikarze na Twitterze i takie, taki niepotrzebny kwas, no to to zdecydowanie zaważyło o zwolnieniu Michniewicza. Moim zdaniem to było totalnie niepotrzebne i sam sobie Michniewicz zaszkodził, aczkolwiek, e, dziennikarze robili wszystko, żeby po prostu też, y, też mieli, maczali w tym palce, żeby po prostu zwolnić Michniewicza, żeby mu, y, szło jak najgorzej, jeśli o to chodzi. Michniewicz zdecydowanie nie wytrzymał presji, jaka na nim ciążyła jako na selekcjonerze polskiej kadry. No i to niestety odbiło się na jego zwolnieniu, mimo że była rozmowa o przedłużeniu kontraktu do eliminacji Euro i do samego Euro w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no to jak wiemy już oficjalny komunikat P Z P N głosi, że Michniewicz został zwolniony. No to skoro kwestię Michniewicza mamy za sobą, no to skupmy się na przyszłości, na tym co będzie, czyli na nowym selekcjonerze. Kto powinien nim zostać? A może najpierw powiem, kto nie powinien nim zostać. Moim zdaniem nie powinniśmy iść po rodaka, czyli po Polaka, no bo powiedzcie mi, jeden kandydat. Kto z polskich trenerów by mógł być? Wiadomo, pojawią się głosy Marek Papszun, ale moim zdaniem on powinien zostać w Rakowie i tam budować cały projekt, on jest tam potrzebny i po prostu nie widzę w polskiej kadrze, w polskiej kadrze trenerów nikogo, kto by się nadawał na naszego selekcjonera. Jeśli chodzi o kandydaturę, która się już pojawiała i którą też bym odrzucił, to Szewczenko. Jest to trener, który tak naprawdę nic zbytnio nie osiągnął w karierze klubowej. Radził sobie słabo w Serie A i tak naprawdę, no, no uważam, że to by była głupota, żeby iść po tego trenera.
Pojawiały się też plotki, albo sam zainteresowany się wypowiadał o reprezentacji Polski, że chciałby ją przejąć, już nie wiem, jak było dokładnie, ale chodzi oczywiście o trenera, selekcjonera Korei Południowej byłego, czyli Paulo Bento. Jest to ciekawa kandydatura, aczkolwiek, no nie wiem, no ja nie jestem przekonany do tego selekcjonera. Ja bym na pewno na niego nie postawił, zobaczymy, co zrobi zarząd. Na pewno bardzo ciekawą opcją jest Hervé Renard, czyli obecny trener lub selekcjoner reprezentacji Arabii Saudyjskiej. No to jest na pewno ciekawa postać, nietuzinkowa, potrafi wstrząsnąć szatnią, zmotywować i naprawdę z Arabią Saudyjską dobrze sobie radził, mimo że odpadli z mundialu, ale wiadomo jakim, jaką oni mają kadrę, a jak potrafili ładnie grać w piłkę po prostu. Tylko jest pytanie, czy byś sobie poradził w Europie ten trener, bo to też jest taka niewiadoma, ale jakbym miał stawiać, to on jest z głów-, głównym kandydatem do objęcia właśnie kandydatury selekcjonera. Pojawiały się też głosy, że P Z P N ma dużo pieniędzy i w związku z tym by mógł iść na przykład po trenera, byłego trenera Belgii, czyli Roberto Martineza. Wiadomo, co ten selekcjoner osiągnął z Belgią, naprawdę była to jedna z lepszych reprezentacji, że tak powiem, w Europie w ostatnim czasie za jego kandydatury, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa opcja dla Polski. Ale czy on sam, czy sam zainteresowany by chciał trenować Polaków, to nie jestem przekonany do tego. Ale mówię, no naprawdę bardzo by było ciekawe, jakby przejął. Słyszałem też o opcji takiej, żeby Bjelica przejął selekcjonera, ale moim zdaniem no nie, nie możemy iść w tę, tą stronę, powinniśmy iść po kogoś lepszego zdecydowanie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, kogo wy byście obsadzili jako nowego selekcjonera polskiej reprezentacji. Moja opinia, no to Hervé Renard to jest mój kandydat, a dajcie znać, co wy sądzicie. Do usłyszenia i cześć. Wesołych świąt.